Miotła przy drzwiach, pełna opowieść z rytuałem dawno temu. W chacie na skraju ciemnego lasu mieszkała wdowa Zosia. Była kobietą pracowitą, ale od miesięcy coś kręciło się wokół jej domu. Raz zniknęło mleko z gąsiorka, raz kura z kurnika, a nocami pies szczekał, patrząc w pustkę. Sąsiedzi mówili, że to zły cień wrócił z bagien, taki, co potrafi wejść w sen i w serce. Przerażona Zosia poszła do starej szeptuchy, babki Katarzyny, która słynęła z tego, że jej dom od lat był czysty od wszelkiego złego. Szeptucha wysłuchała, skinęła głową i powiedziała: Zrobimy dla ciebie strażnika, ale to ty go musisz stworzyć, bo wtedy będzie cię znał i słuchał. Tworzenie miotły jeden i czas. Trzeci wieczór po nowiu, gdy księżyc dopiero się rodzi. Któryś materiał, witki brzozowe zbierane lewą ręką z trzech różnych drzew, najlepiej o świcie. Trzeci trzonek, najlepiej z leszczyny lub jesionu, gładki, bez sęków. Szeptucha mówiła: zbierając witki, powiedz przy każdym drzewie: nie kradnę, biorę w opiekę, by złe w domu mym nie miało uciech. Gdy wszystko było gotowe, Zosia połączyła witki z trzonkiem, wiążąc je sznurkiem konopnym na trzy mocne węzły. Przy każdym węźle szeptała: pierwszym węzłem wiążę złe myśli, drugim węzłem wiążę złe słowa, trzecim węzłem wiążę złe kroki. Co przyszło, niech odejdzie, co idzie, niech zawróci. Ustawienie miotły. Kiedy miotła była gotowa, szeptucha kazała jej zapalić świecę z pszczelego wosku i okadzić miotłę dymem z jałowca. Potem postawić ją włosiem do góry za drzwiami wejściowymi, tak aby nikt nie zobaczył jej od progu. A złe się w niej zaplącze jak mucha w pajęczynie, powiedziała Katarzyna. A ty wymieniaj miotłę co rok w dzień święty Jana, zanim kogut trzy razy zapieje. Tej nocy wiatr huczał, deszcz bił w okna, ale w chacie Zosi było cicho. Rano, gdy zajrzała za drzwi, w miotle utknął czarny, suchy liść, taki, jakiego nigdy nie widziała w okolicy. Od tamtej pory przez wiele lat jej dom omijały zarówno burze, jak i złe spojrzenia.